La Manifest. Wystawiam jedno z moich dzieł na ofiarę. Ma stać się symbolem przeciwstawiania się tym, którzy używają destrukcji jako formy protestu. Nie zgadzam się na niszczenie sztuki w imię jakiejkolwiek walki czy ideologii, nawet jeśli ma to być walka o ochronę środowiska. Sztuka jest wyrazem ludzkiej kreatywności, emocji i przekonań, a jej niszczenie nie jest sposobem na osiągnięcie pozytywnych zmian. Moja decyzja o wystawieniu jednej z moich prac na ofiarę ma na celu zwrócenie uwagi na paradoks niszczenia wartościowych dóbr kultury w imię ochrony środowiska. Chcę, aby widzowie zastanowili się nad skutecznością takiego działania i zainspirowali się do poszukiwania alternatywnych, bardziej konstruktywnych ścieżek działania. Poprzez aktywny sprzeciw chcę pokazać, że istnieją sposoby wyrażania niezgody i podejmowania działań na rzecz ochrony środowiska, które nie wymagają niszczenia wartościowych dóbr kultury. Wierzę w moc dialogu, edukacji i współpracy społecznej jako sposób na osiągnięcie pozytywnych zmian, zarówno dla sztuki, jak i środowiska naturalnego. La FARBA.